Zapraszam do wysłuchania drugiego odcinka historii o 10 skarpetkach. I dzisiaj mamy opowieść o skarpetce drugiej, która uratowała mysie sieroty przed groźnym ptakiem i została mysią mamą, a potem babcią. Wróćmy jednak do kosza z brudną bielizną. Tam, wśród setek kolorowych fatałaszków, pomiędzy różowymi sukienkami małej B i błękitnymi majteczkami mamy oraz zielonymi koszulami taty, siedziała sobie zwinięta w kulkę mała, szara skarpetka. Od dawna czuła się samotna w tym barwnym świecie. Jej siostra bliźniaczka, w której B zrobiła podczas wakacji wielką dziurę, została przerobiona przez mamę na gałgankową mysz. Z zacerowanej dziury powstał nosek, do której doszyto wąsiki. Dwa zielone guziki inteligentnie patrzyły dookoła, zupełnie jak prawdziwe oczka, a kawałki dżinsu zostały uformowane w zgrabne uszka. B kochała swoją maskotkę i nosiła ze sobą wszędzie, zupełnie nie zdając sobie sprawy z tego, że w tym samym czasie, gdzieś tam na dnie kosza z bielizną, ktoś usycha z tęsknoty i samotności. A druga szara skarpetka czuła się naprawdę źle. Nie możesz być ciągle taka smutna i apatyczna, przekonywała ją pięciopalczasta różowa rękawiczka, jedyna życzliwa jej dusza w nieprzyjaznym świecie tekstyliów. Jeśli nie weźmiesz losu w swoje ręce, o, przepraszam, w swoje nogi, będziesz tu tkwić do końca świata. Rusz się, zrób coś ze sobą. Co prawda, to prawda, powiedziała w końcu szara skarpetka. Nie będę czekać ani chwili dłużej. Opuszczam was, słyszycie? Zawołała najgłośniej jak umiała. Jednak ani żółty sweter, ani beżowy bezrękawnik, ani nawet zrobiony na drutach szalik nie przejęły się jej pogróżkami. Rozpaczliwie próbuję zwrócić na siebie uwagę, prychnął tylko pasek do spodni, który zaplątał się między brudnymi ubraniami. Zgnębiona szara skarpetka wyczołgała się więc z kosza i zniknęła w czeluści pod pralką. Szła długim, ciemnym korytarzem, który parę razy rozchodził się na dwie strony. Za każdym skręcała w lewo. Trochę wbrew swojej naturze, pochodziła bowiem z prawej stopy. Musicie wiedzieć, że choć skarpetki wydają się identyczne, to jednak każda z nich doskonale wie, na którą stopę ma trafić i to, czy pochodzi z prawej czy z lewej, jest dla niej bardzo ważne.
Jednak nasza prawa skarpetka pomyślała, że jeśli zmieniać życie, to odważnie i całkowicie, więc ciągle kierowała się w lewą stronę. Wreszcie dostrzegła przed sobą pomalowane na niebiesko niewielkie drewniane drzwiczki. Ucieszyła się, bo zawsze lubiła ten kolor i uznała od razu, że to dobry znak. Popchnęła je więc lekko, a one otworzyły się bezszelestnie wprost na bezkresną łąkę obsypaną kwiatami w kolorach wszystkich skarpetek świata. Szara skarpetka wstrzymała oddech z zachwytu. Czegoś tak cudownego nigdy w życiu nie widziała. A potem pędem ruszyła przed siebie między miękkie trawy, dmuchawce, dzwonki, koniczyny, kaczeńce i maki. Biegła, biegła, ale się zmęczyła, więc stanęła i wtedy usłyszała cichutki płacz. Ktoś był bardzo smutny. Skarpetka zaczęła rozglądać się dookoła, odgarniać liście, gałązki, a wtedy jej oczom ukazało się gniazdko uwite z suchej trawy, a w nim 5 maleńkich myszy. Siedziały na ziemi, gryząc z głodu ogonki i chlipały żałośnie. Dlaczego płaczecie? Zapytała szara skarpetka. Bo wielki, okrutny jastrząb porwał dziś rano naszą mamę, pisnęła jedna z myszek. I powiedział, że wróci po nas, dodała druga. Jesteśmy głodne, szlochała trzecia, a nie umiemy same zdobyć jedzenia, dodała czwarta. Mamo, wróciłaś! Krzyknęła ostatnia mysz i rzuciła się szarej skarpetce na szyję. Szara skarpetka była tak zaskoczona, że nie potrafiła wydusić z siebie ani słowa. Przytuliła więc tylko małą myszkę i zaczęła ją delikatnie kołysać. Potem ułożyła ją na mchu, a sama poszła po nasiona rosnącego nieopodal słonecznika. Nakarmiła nimi myszątka i już po chwili 5 wesołych ogonków baraszkowało radośnie wokół skarpetki. Zostań z nami, powiedziała pierwsza myszka, chwytając ją za piętę. Bądź naszą mamą, wtórowały jej siostrzyczki. Szara skarpetka z trudem panowała nad wzruszeniem. Dobrze, powiedziała, będę mysią mamą. A gdy na ziemię padł złowrogi cień jastrzębia, który rzeczywiście wrócił po swoje kolejne łupy, zawołała szybko: właźcie do środka. Wtedy myszki jedna po drugiej wskoczyły do wnętrza skarpetki, która zawiązała się na supeł i poturlała pod wielki liść łopianu, gdzie żaden drapieżnik już im nie zagrażał. Minęły lata.
Szara skarpetka doczekała się wielu pokoleń mysich wnucząt. Pewnego dnia spotkała ją wielka niespodzianka. Przyjechała do niej z wizytą jej siostra bliźniaczka, sama przerobiona na mysz, maskotkę. Tak jej się to miejsce spodobało, że została tam już na zawsze. I wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że podobała się Wam ta historyjka o myszkach i skarpetce. Zapraszam na trzeci odcinek już niedługo. Pa!